Siemandero, siemandero kochani. Chyba czekaliście na to już wszyscy. Nie mogliście się doczekać, nie będę was trzymał w niepewności. Wlatuje, wlatuje konkursik na 6000 subów, tak jak obiecałem. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie, subujecie, za te wszystkie pozytywne komentarze, za tą całą moc, pozytywną energię, którą mi dajecie i dzięki której tworzymy, nie tylko ja, ale też chłopaki z ekipy, Dziku, Sławek z ekipy Historii, Martyn, prezes, chociaż dawno go nie było, ale i tak jest z nami. Kochani, naprawdę dziękuję, dziękuję wam, to wszystko dzięki wam jest czarnokciukowcom, jest ta mega, mega, mega pozytywna energia i tak to się kręci. Fajnie, dobra kochani, pokazuję wam nagrody, które dla was przygotowałem. Nie ja osobiście, są dobre dusze, które chcą wspomagać kanał, które przekazują takie fajne rzeczy na tą naszą wspólną zabawę. I to jest mega, to jest mega, to jest mega pozytyw. Dziękuję wszystkim, już wam pokazuję. No i tak, kochani, trzy nagrody. Trzy nagrody, myślę, że mega, mega bardzo wam się spodobają. A to wszystko dzięki naszym, <laughs> tak nazwę, sponsorom. No ale to nie jest żaden sponsoring, to jest tylko chęć przyłączenia się do zabawy i to wszystko, bo to wszystko tak fajnie się kręci, tak pozytywnie. Są torby i peleryna od naszego przyjaciela Kobylin, kanał Kobylin, wbijajcie. Są pinpointery, dwa z kanału Gold Passion. Gold Passion, wbijajcie. No i Krzychu, Krzychu Śliczniak, producent najlepszych sit. Sito marki Sito, jak widać, ze złotym <laughs> członkiem, trzonkiem. <laughs> Mega, mega nagroda. Także kochani, trzy nagrody. Nagroda trzecia, nagroda druga i nagroda pierwsza. Linki do naszych darczyńców znajdziecie pod filmikiem, także proszę Was także o subskrypcję dla nich. I wiecie, każdy youtuber to lubi. Suby, lajki, jest fajnie. No i widzieliście, moim zdaniem nagrody petardy. Chciałbym, żeby zawsze mieć na jakiś taki konkursik, który mogę dla Was zorganizować, żeby zawsze były takie mega petardy. Także kochani, jest konkurs, a co robimy? Co robimy za hasło konkursowe? No bo wiadomo, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba być subskrybentem mojego kanału. Chyba normalka, nie?
I robimy hasło, a wiecie, hasło będzie takie, no te nasze wypady czasami kończą się ho, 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 a czasami kończą się Dlatego hasło na dzisiejszy i ten konkursik niech będzie: liczy się wypad. Kochani, zostawcie pod filmikiem komentarz liczy się wypad i te komentarze będą brały udział w losowaniu tych trzech wspaniałych nagród. Także ja Wam jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję za to, że jesteście, za to, że wspieracie, za to, że pomagacie. Za wszystko. Naprawdę jest mega, mega, mega. Jak to zawsze mówię, czarne kciuki górą, jest mega petarda. Dziękuję, bawcie się dobrze. Pamiętajcie, komentarz pod filmem liczy się wypad, aha. A losowanie zwycięzców nagród zrobimy sobie za tydzień w niedzielę na live'ie, żeby nie było, że jest jakaś ściema czy cokolwiek. W niedzielę za tydzień odpalimy o 20:30 live'a i wylosujemy trzech szczęśliwców, którzy wygrają te mega, mega nagrody. Także wszystkiego najlepszego, dziękuję Wam jeszcze raz. Do zobaczyska, hejo.